Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i dzisiaj kolejny odcinek z Toilet Tower Defense. Zagramy na Endless Mode i w dzisiejszym odcinku wykorzystamy jednostkę Classic Cameraman. Powiem szczerze, odkąd go mam, nie wypróbowałem go na Endless Mode, więc oto dzisiaj będziemy go próbowali. Wezmę do tego oczywiście Mikołaje, wezmę Mewinga na początek, weźmiemy sobie Astro jako slow, bo to jest najlepsza jednostka slowująca, jaką aktualnie mam, bardzo droga, ale jednak jak już jest wymaksowana, no to jest najlepsza. Także weźmiemy Astro. Do tego weźmiemy Announcera, żeby troszkę przyspieszył cooldown, bo tutaj będzie 0,5, a jak go troszkę przyspieszymy, no to będzie naprawdę wypasiony. Teraz się postaramy postawić tutaj Mewinga. Bum! Udało się. O, w sumie nie musiałem go stawiać. Mogłem Classic Cameramana, ale wiecie co? Chyba lepiej jak jest Mewing na początek, bo Classic ma naprawdę duży cooldown, więc mogłoby być troszkę problematycznie się wybronić na początku, więc taki początek mamy. No i lecimy. Lecimy z tym najpierw Mikołaje oczywiście do około 20 wave'u, myślę, na 20 już powinno być wszystko ładnie wymaksowane. A nawet wave 21 mamy wymaksowane wszystkie Mikołaje. Mewinga nie maksowałem do końca, pomyślałem, wiecie co, może postawię już tutaj pierwszego Classic Cameramana, mimo że zastanawiałem się też nad Astro, żeby Astro postawić na początek. Może to by było <laughs> troszkę lepsze. Tutaj Robak mnie zaatakował zaraz na początku. Chyba? Nie, dostałem stuna od mutanta. Okej, teraz się odpłacimy bossowi. I zobaczcie, już ładnie rzuca tymi piłeczkami. Tutaj jest upgrade. Ej, zasięg ma naprawdę fajny. Fajne jest też to w tej jednostce. O, teraz już z bazuki. O, zobaczcie, no wypas damage. Ej, bardzo ładny. Uhuhu. Dobrze daje sobie radę. Myślę, że z Mewingiem możemy się już pożegnać w takim wypadku. Bo jednak, no, Classic mnie teraz zaskoczył i to tak bardzo pozytywnie. Więc ja teraz postaram się postawić jak najwięcej tych klasików, jeden koło drugiego. Oczywiście na początku stawiając Annoncera, żeby jednak troszkę ten cooldown zmniejszył. Teraz mamy cooldown 0,8. Coś tutaj nie pasuje, chyba że to tak powinno być, że cooldown powinien iść w górę. Kurczę, sam nie wiem, jak to teraz powinno wyglądać, ale wydaje mi się, że w złą stronę to poszło. Powinno być na 0,2 czy coś koło tego. Sam nie wiem, ale dobra, na razie to działa jak działa. Stawiamy więcej klasików, jak najwięcej i wiecie co, i potem postawię dopiero na koniec postawię Astro Upgraded Tytana. Wtedy będzie, myślę, taki moment, gdzie już więcej damage'u nie będzie, więc <laughs> będzie trzeba się czymś wspomóc i slow będzie tutaj idealny. Chociaż chwilę, ja go postawię... Już teraz go chyba postawię, żebym wiedział, gdzie on będzie stał.
Wiecie co? Tak zrobimy, tak. On tutaj sobie będzie stał, nie będę go na razie upgrade'ował, niech on sobie stoi, niech tutaj grozi tym slowem, a ja będę stawiał jeszcze więcej jednostek. Dobra, i rozmieściłem je na razie w ten sposób, teraz wystarczy je upgrade'ować, mamy już dużo kaski, więc będzie co upgrade'ować. A kolejne jednostki postawię gdzieś tutaj, bo to będą jeszcze 3 jednostki, więc zabieram się za upgrade, jest 35 wave. Mamy 5 jednostek już wymaksowanych, także jeszcze chwila i będziemy mieli maksa. Zobaczmy, jak na 40 wave'ie sobie poradzimy z bossem. No i ogólnie, jeżeli chodzi o cały wave 40, no to się topi. No <laughs> dobra, i teraz mogę powiedzieć, że boss też bardzo szybko się topi, także bardzo ładnie poszło. Powiem szczerze, że przez chwilę się zastanawiałem, czy nie upgrade'ować jednak Astro, żeby na tym wave'ie spokojnie ogarnąć, ale nie, jednak damage jest naprawdę ładny i klasiki sobie tutaj naprawdę dają radę. A teraz jesteśmy na 50. wave'ie, zobaczmy, jak Giant Smooth Toilet sobie poradzi z nami, bo tutaj już nie chodzi o to, jak my sobie poradzimy z nią, tylko jak ona z nami sobie poradzi. No i jak widzicie, całkiem jej to nie idzie. <laughs> Bardzo szybko pada, tutaj do zakrętu doszła, no i leży. I te... Wow, widzieliście to? Bam, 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 bam! I już byliśmy tutaj na zakręcie, wypas, nie, damage mają całkiem spoko i szybko atakują. Tylko nie, coś tutaj jest dziwne, że ten cooldown się nie zmniejsza, tylko się zwiększył trochę. No ale myślę, że to nie ma wpływu, że to ładnie działa. Dobra, teraz może nie będę jeszcze usuwał Mikołajów. Jeszcze zostawię tyle jednostek, ile tutaj mam i zobaczę, jak daleko sobie nimi zajdziemy. Tutaj jakaś piłka komuś została. Ej, chłopaki, podnieście tą piłkę, bo się ktoś przewróci. <laughs> Dobra, jedyne co mi teraz zostało, to Astro upgrade'ować, żeby trochę slowa tutaj było, żeby jednostki tak daleko nie zachodziły, jak właśnie zachodzą i żeby się stakowały, bo to jednak jest splash damage w tych klasikach. Astro też ma splash damage, więc to się będzie ładnie tutaj zgrywało i wszystkie jednostki będą obrywały w jednym miejscu, a przynajmniej mam taką nadzieję. Więc szybciutko, Astro w górę, jeszcze 18 tysiaków i będzie slow. Na razie slowa nie ma, ale dodatkowy damage. Jeszcze myślę jeden wave i Astro będzie wymaksowany. No i mamy wave 60 i zobaczcie, jeszcze bossa nie ma, ale chciałem wam pokazać, jak to ładnie wygląda, jak tutaj jest połączenie tego Astro i tych klasików, jak to tutaj uderza, jakie tu są rozpryski światła, ognia. No tak, ogień tutaj jeszcze leci, tutaj światło, tutaj ogień, pięknie to wygląda, więc <laughs> naprawdę ładnie sobie radzą. Szkoda, że nie ma takiego jakiegoś połączenia, że jeżeli połączymy atak taki z takim, to jest wtedy jakaś kombinacja i jest silniejszy ten atak. To by też było całkiem spoko w tej grze. Ale jeszcze chciałem nawiązać do tego cooldownu, że tutaj pokazuje 2, a najniższy 0,5. No i doczytałem, doczytałem, teraz już wszystko wiem. 0,5 jest najniższym cooldownem w tej jednostce, ale na drugim levelu ma 0,5 cooldown, a potem trzeci i czwarty level jest 1 cooldown, czyli 1 sekunda, więc faktycznie jak announcer ma minus 20%, to na ostatnim powinno być 0,8, więc jest to jak najbardziej poprawne, tylko tutaj troszkę to może mylić, jak patrzymy, że jest 2 na 0,5, bo to nie jest na ostatnim levelu, tylko na drugim. Jeżeli chodzi o 60 wave, jak widzieliście, bardzo ładnie poszło. Idziemy cały czas na autoskipie i tak się zastanawiam, czy nie zostawić całkowicie autoskipu i zobaczyć, ile jesteśmy w stanie wytrzymać tymi klasykami. Kurczę, kurczę, chyba tak to zrobimy, że nie będę nic przestawiał, tylko zostawimy autoskip i zobaczymy, jak daleko tutaj wytrzymamy. Czy damy radę przejść 70 wave, przejść 80 wave? Zobaczmy, przejdźmy może do 70 na początek. Mamy 69 wave, co prawda, mówiłem o 70, ale już tutaj może Mikołaje usunę i postawię kolejne trzy jednostki, jednak będzie to troszkę więcej damage'u, a jak widzicie, te jednostki wszystkie przeciwnika dostają się bardzo daleko. Nie chciałbym, żeby zaszły jeszcze dalej, więc dajmy troszkę więcej damage'u. Teraz zobaczmy, gdzie jest jeszcze zasięg. Myślę, że kurczę, spróbuję tutaj gdzieś ustawić i damy radę wstawić tutaj. Mam nadzieję, że nie dostanie stuna od razu na głowę. Fajnie by było. O, i dostała stuna. <laughs> Mówiłem, że fajnie by było, gdyby nie dostała i boom, headshot. Więc może ją przestawię później w troszkę inne miejsce. Coś mi się wydaje, że może być powoli koniec, bo zobaczcie, że tutaj Turkey już się pojawił. <laughs> Giant Turkey się tutaj pojawił. Ma 23 miliony życia, a my jeszcze tutaj bijemy i stuny teraz wchodzą wszędzie. To jest masakra. Ile ty masz tutaj? 5. Dobra, tutaj pójdziemy szybko. Jak tutaj przejdziemy, to zaczniemy wszystko wybijać. To się będzie stakowało chyba na Turkey, tak? Dobrze mówię? Tutaj jetpack ma dużo życia, więc tutaj jeszcze będzie troszkę problemu. Dobra, już jest milion. Teraz powoli, powoli będziemy to wypychać do tyłu. Mam nadzieję, że jak najdalej. Teraz stuny wejdą, ale wejdą stuny. Ha, wszystko dostało stuna. Dobra, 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 wybijajcie to. Wybijajcie to, ludziska. Aj, klasiki, klasiki, dawajcie czadu, dawajcie czadu, musicie to wybić. Kurczę, musimy do 80 chociaż dojść, no, chłopaki, wybijajcie, wybijajcie, wybijajcie. <laughs> Kurczaki, no, dobra, Turkey, Turkey, już ma 8, dobra, i jest tutaj z przodu, dobra, zaraz go rozwalimy, zaraz będzie dobrze. Kurczę, chociaż tutaj już Frost idzie i on ma 19, oj, będzie tylko gorzej. O, glicze, glicze się pojawiły, dobra, glicze rozwalone. Dobra, Turkey, Turkey, pięknie, dobra, poszło. <laughs> Poszło całkiem ładnie, bym powiedział. O, tutaj, o kurczę, skeletony, skeletony dosyć długie stuny, o i 4 jednostki zestunowane. Masakra, masakra, dobra, stuny schodzą, wchodzą normalne stuny. UFO teraz stunują, o ja nie mogę, ile stunów. Masakra, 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 ale UFO pada i to bardzo szybko. Dobra, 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 tyle dobrego.
Teraz tutaj Frosty, aj, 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 te wszystkie stuny teraz tutaj będą wchodziły. Oj, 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 coś boję się, że nie wytrzymamy do tego 80 wave'u, bo tutaj mamy toksiki, tutaj te, oj, tutaj mamy smooth toilet. Zasięg co prawda jest dosyć duży. O, zobaczcie, całkiem duży jest ten zasięg, ale kurczaki, kurczaki, kurczaki. Frost, musimy Frosta rozwalić, potem jak to tutaj z tyłu tych Giant Smooth Toilet rozwalimy jakimś cudem, to będzie naprawdę dobrze, chociaż co tutaj jest? Small Scientist idzie. O Jesus, oni mają chyba dużo odporności na te moje ataki, coś mi się wydaje, bo bardzo ciężko się to rozwala. 900, 700, oj, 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 stuny wchodzą. Teraz ze wszystkich stron stuny wchodzą. Nie, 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 nie damy rady. Small, small przejdzie? Kurczę, stunów tyle. No, to wszystko przechodzi teraz, będzie problem. Oj, ile stunów, oj, ile stunów. Nie wziąłem żadnej jednostki, która tutaj by blokowała stuny na początku i zwiększyła zasięg, więc będzie troszkę problematycznie. Tak jest. Jest co prawda wave 80, ale tego nie ma. Nie ma szans, że to wybronimy jeszcze. Dużo dalej nie zajdziemy, bo tutaj nas już te jednostki zniszczą. Kim wy jesteście? Dual Flying Buzz-Off! Pięknie. Znaczy wcale nie jest pięknie, zniszczyły nas. <laughs> Niestety. Dostaliśmy expa za 73 wave'y. Tutaj jest jeszcze jakiś dodatkowy exp. O co tutaj chodzi? Nie widzę nigdzie jakiegoś dodatkowego expa, który powinien wpadać. Nic też nie mam włączone, więc trochę jestem zaskoczony. Pierwszy raz to też przewinąłem w tamtą stronę. No ale spoczko, spoczko. Poszło całkiem ładnie. Myślę, że gdybym autoskip wyłączył, to 80. wave byłby zrobiony tym klasykiem, więc bardzo ładna jednostka. Podoba mi się. Jak na legendę bardzo ładnie jej poszło. Z mojej strony to na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli macie jakąś propozycję, jakimi jednostkami mam spróbować przejść Endless Mode lub Time Factory, dajcie znać w komentarzu. Zostawcie też subika, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i widzimy się w kolejnym wspaniałym odcinku. Dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!